Siemaneczko, z tej strony Gruby Polska, a to jest pierwszy odcinek z drugiego podejścia serii Mount and Blate Warband. No i w ogóle no drugie podejście, bo pierwsze to takie było, nie podchodziłem do tej serii na poważnie, a teraz normalna seria. No dobra, no to jedziemy, rozdajemy punkty. Nazywam się Gruby. Gruby, tak, Gruby. No i tutaj sobie siła, zręczność, inteligencja i charyzma. No tutaj sobie w siłę dam. W siłę. Tutaj dam maksymalną, tutaj też. No i tutaj sprawności. Broń jednoręczna, dwuręczna, drzewcowa, łucznictwo, kusznictwo, broń miotana. Najlepiej w jednoręczną. No i tutaj, no jak zawsze, najmłodziej. Widać, że dawno, dawno tak nie grałem w Warbanda, że mi się wydaje, że się grafika zmieniła. Proszę, tu, Boże, o, włos. Dobra. Ale niech będzie taki. Dobra. To jedziemy. Dokąd możemy? Do Saranidów, do Rodoków, do Nordów, do Khergitów, do Wejgirów i do Swadii. Możemy pojechać. Do kogo pójdę? Najlepiej wybiorę się do Swadii. No to trafiamy w mieście, mamy kuszę, mamy miecz i tarczę. Pewnie ktoś tutaj na nas wyskoczy za rogu. I się nie myliłem. Idzie na nas bandyta, który chce nas ogłuszyć. Ale my to zrobimy szybciej na nim. Tutaj kupiec idzie.
No jesteśmy, no. Tutaj mówię, że się czaili bandyci, że porwali jego brata i czy jestem zainteresowany. Jestem. No to idę. No to dobra, info. Zbierz 5 ludzi. Dobra, to jedziemy do Asgadu. Zwerbować ludzi. Jeden. Jeden. Tylko. Trzeba uciekać przed bandytami, jak to zawsze bywa. No i tutaj idziemy do tej wioski. Przepraszam za moje dmuchanie, ale jestem przeziębiony. A trzeba było coś nagrać. I to pilnie. Pójdziemy do kolejnej wioski. Ciekawe, czy tutaj też będzie jeden ochotnik. Tak, tutaj też będzie jeden ochotnik. Mam 3 rekrutów. Bardzo dużo. Ciekawe, czy w kolejnej wiosce też będzie tak. Tutaj żaden. Wytnę wam do momentu, kiedy zbiorę wystarczającą ilość ludzi. Okej. Dobra, udało mi się zebrać wystarczającą ilość ludzi. Jak dojechałem do tej wioski, to tutaj było aż czterech ludzi do zabrania, a mam 7. Bardzo dużo. Do tawerny idziemy. No.
F. Świetna robota, udało ci się nająć dość ludzi. Poza miastem, dobra. Dobra, zapoluję na nich. Muszę ich zaatakować. Super. To idziemy. Nie? Ta. What? A. No, nie chciało mi załapać. To tutaj banda złodziei, czterech. Szukam ciebie, powiedz, gdzie trzymacie więźniów, a pozwolę ci odejść. Ha, ha, ha. Oni mówią, że nie damy. No widzicie, jaką mam świetną armię. Samych kucharzy i jakichś takich wieśniaków. No to chyba wygramy. Tak sądzę. Myślę, że nikt nie zginie. O, tutaj. Oni sobie poradzą. Brawo, poradzili sobie. Mamy jednego lepszego. Brawo. Dobra, to teraz do tawerny chyba. Coś takiego. A, tam, okej. Kryjówka porywaczy. To idziemy. Całe moje wojsko poszło. Bez tego najlepszego.
Spoko. Myślę, że uda nam się przejąć tą placówkę, jak byśmy grali Far Cry Prima. Ale piszcie, czy chcecie z tego serię. Z tego albo z Far Cry Prima. Rekruta. No to tu gdzieś będzie, tak, tu gdzieś. Na pewno kogoś ktoś zginie. To, no na przykład taki tutaj rekrut, taki tutaj drugi rekrut, taki, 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 taki rekrut by zginął. No to idę tu, tam, idę tam, a mikrofon mi wszedł do buzi. Muszę się odzwyczaić od takich gierek na przeglądarkę do Warbanda. Jakby co, zapraszam na grupę. Na Facebooku Gruby Polska. Fajna grupa. A, ten jego brat wyszedł za drzewo. Dobra, to tu. Każde pieniądze teraz się przydadzą. Kamienia nie. O, brawo, wygraliśmy bitwę. Brawo. Brawo ja. Widzę, że podatki lecą. Many, many. No i teraz do tawerny. O Boże, jak wygląda. Polepszeniu, dobra, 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 dobra. Dobra, będę teraz walczyć, jak to zawsze bywa.
Już czas. Już czas. Mieszczanin zabity. Mieszczanka, mieszczanin. Ile ludzi? Ludu ginie. No bo widać, że <laughs> na gołe ręce. Ale ja tutaj z piechociarzem dam radę na wszystkich. Dobra. Bardzo świetne zwycięstwo. No to tutaj dobra robota. 8 jego ludzi zostało rannych. No to powiem tak. Wkrótce każdy łotr się dowie, że gruby nie zna litości. Na polskim YouTubie. Ale jak mi się zrymowało. No to kończymy odcinek. Dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie. Zostaw lajka. I jak nie subskrybujesz mojego kanału, to zasubskrybuj go i zostaw dzwoneczek. No i jeszcze jedno. Wszystkim moim widzom życzę wesołych świąt. To znaczy miłej Wielkanocy, mokrego Śmingusu, dingusu. No i cześć.